A my dolatujemy już do Chłapowa. I tu są właśnie te pola kempingowe, o których mówiłem. Jak one są fajnie właśnie położone. Kamperki w pierwszej linii już tutaj poparkowane. Tutaj też w sezonie, znaczy nie, tutaj też podczas północnego wiatru, czyli z tej strony, jak wiatr odbija się od tego klifu i idzie do góry, bardzo często właśnie latają chłopaki na paralotniach swobodnych, czyli bez silnika, czyli wiatr kierowany na ten klif odbija się od tego klifu, przez co kierowany jest do góry. I trzymając się, tak jak teraz my tutaj, w linii, w linii tego klifu, będziemy uzyskiwać siłę nośną i możemy latać spokojnie bez silnika. Także też fajna sprawa. I tak latając na tych e, klifach można właśnie bez użycia silnika sobie tutaj chillować.